Julian Tuwin, Kolokwium niedzielne na ulicy. Pani ma bardzo ładne czerwone usta, ale wydaje mi się, że są troszkę pomalowane. Co za dziw. Wiadomo, że kobieta to istota pusta. Puchu marne, jak mówi poeta. To przecież znane. Ale proszę pani, czy to przeszkadza prawdziwej miłości? Pani pozwoli, że ja ją do domu odprowadzę. Co? Pani nie zawiera na ulicy znajomości? Nie rozumiem. Ja przecież pani nie zawadzę. Skąd znam panią? To dobre. Widziałem, jak z kinematografu wychodziła pani zeszłą razą w towarzystwie gości. Szukałem panią, jak babcię kocham. A tu trzeba trafu, że znowu panią widzę. Co za zbieg okoliczności. Pani wybaczy, że ja tak mówiłem na pani usta, ale moja pani w dzisiejszych czasach, bo tak, to mi się pani podoba. Nie lubię, gdy niewiasta jest niesubtelna. Są guściki i gusta. A pani to w sam raz. Przepraszam, po kim ta żałoba? Szanowny tatuś pani powiększył grono aniołków. Co za nieszczęście. Proszę pani, a kto wspiera matkę? Stryjo? No, no. Może pani przyjmie ten bukiecik fiołków. Może wstąpimy razem na herbatkę.